Hej, tu!
Siemanko, tu Jacurek i Doda 3 przedstawiają, co tu chcą zatuszować.
Tak.
Piąty, tak. Pokonamy teraz człowieka nietoperza. Chyba. Daje to nam 456 monet i 1000.
A jeśli przegrasz?
Jeśli przegram, to będzie coś strasznego. Nie przegram. Chociaż się może zdarzyć, że przegram.
No, <laughs> mocny jest.
No, ale ja mam... Ty, ja mam mniej tego kondycji. Wygram.
Krytyk, jak mu się odwali.
Nie! Patrz! Patrz, kurde. O kurde. To jestem w czarnym...
Jak to wygrasz, to będzie dobrze.
A wygram. Wygrana!
Cicho, nie drzyj się.
Pokonaliśmy człowieka nietoperza, więc bardzo dziękuję.
Co nam to dało? Co nam to dało?
Dało nam to fajową pelerynkę, która daje plus 12, ale zrobię sztuczkę i będzie dawała jeszcze więcej. Proszę bardzo, czary mary i ile daje pelerynka? Pelerynka daje 124! Dziękuję i pozdrawiamy widzów. Piszcie jak najwięcej komentarzy i czy wątpiliście w naszą wygraną.